Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i witajcie jak co tydzień na szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj nie będę się jakoś szczególnie wgłębiał w żadne konkretne zagadnienie związane właśnie ze szwedzkim, a bardziej chciałem porozmawiać o tym języku ogólnie i trochę zachęcić czy przekonać, chociaż jeśli oglądacie ten film, to może przekonywać was nie trzeba, taką mam nadzieję, że szwedzki jest całkiem przystępnym językiem i językiem, którego nauka idzie, myślę, zwykle naprawdę przyjemnie i całkiem szybko. Jest kilka czynników, które się na to składa, także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że będziecie się ze mną zgadzać. Do nagrania filmu na akurat taki temat trochę zainspirował mnie Maciek, który o podobnych rzeczach opowiadał w języku duńskim. Swoją drogą, jeśli inne języki skandynawskie Was ciekawią, to wpadajcie też na, na YouTube'owego Mestera, bo nie tylko o szwedzkim tam jest, ale też właśnie o duńskim, norweskim. W każdym razie chciałem zacząć od tematu, w którym szwedzki choćby z takim duńskim zdecydowanie wygrywa. Chodzi mi o wymowę. I jest to może trochę kontrowersyjne mówić o wymowie w kontekście tego, dlaczego szwedzki jest, jest całkiem przystępny, bo zwłaszcza na początku nauki wydaje mi się, że wymowa dla wielu osób jest właśnie tym strasznym i, i trudnym elementem. Ale no właśnie, zwłaszcza na początku nauki. Bo kłóciłbym się, czy argumentowałbym, że ta szwedzka wymowa jest naprawdę całkiem regularna. I po prostu na początku jest, jest to naturalne, że jest dla nas trudna, bo po prostu dla większości z nas jest zupełnie obca. Jest trochę szwedzkich dźwięków, których w ogóle w polskim nie mamy. Ta melodia języka jest dla nas jednak dosyć specyficzna, ale kiedy trochę się w temat wgryźć, kilka najważniejszych zasad poznać, dowiedzieć się o tych właśnie szwedzkich dźwiękach, których choćby w polskim nie mamy, to wydaje mi się, że całkiem szybko idzie z górki. I kiedy widzimy jakieś słowo, mamy je przed sobą zapisane, to z dużą dozą prawdopodobieństwa będziemy je potrafić wymówić właśnie w poprawnej wersji. Tutaj można by porównywać to choćby z angielskim, który tutaj znowu powiedziałbym jest dużo mniej regularny, jeśli chodzi o wymowę. Po prostu jesteśmy z nim w większości dużo bardziej osłuchani i siłą rzeczy jest to dla nas zupełnie, czy dużo bardziej naturalne to, jak te angielskie słowa wymawiać. Także kiedy trochę się z tym szwedzkim też osłuchamy, myślę, że w miarę szybko, stosunkowo szybko, ta wymowa też nam wchodzi w krew. Także tak jak mówię, na początku może trochę kontrowersyjnie, Ale powiedziałbym, że wymowa wcale nie musi być taka trudna, jak się nam na początku wydaje. Kolejną sprawą, z którą już, myślę, większość tutaj się powinna zgodzić, jest gramatyka. I to, że ta gramatyka w szwedzkim jest, powiedziałbym, stosunkowo naprawdę przystępna i przyjemna. Wiem, że gramatyka jest to temat, w który niektóry, niektórzy lubią się naprawdę wgłębiać, a dla niektórych jest raczej tylko przeszkodą na drodze do celu, jakim jest mówienie. Ale powiedziałbym, że w szwedzkim naprawdę szybko właśnie można przestać aż tak gramatyką się przejmować, czy nauką nowych gramatycznych rzeczy i można właśnie zacząć przede wszystkim rozmawiać. Jeśli szwedzkiego się uczysz, to pewnie wiesz, że choćby tabelek odmian rozmaitych czasowników, rzeczowników, rozmaitych końcówek naprawdę w szwedzkim nie ma dużo. I właśnie takie wkuwanie na pamięć w dużej części nam w tej nauce odpada. Także są, jest, powiedziałbym, cena, jaką trzeba trochę za to zapłacić, to znaczy to, że szyk zdania w szwedzkim jest dosyć stały, na niego dosyć trzeba uważać, bo po prostu te relacje między słówkami w zdaniu, między częściami zdania w dużej części odpowiada właśnie szyk. Ale powiedziałbym, że jak najbardziej jest to niewygórowana cena za to, że niedużo trzeba wkuwać właśnie rozmaitych długaśnych tabelek, co przy wielu innych językach wcale takie oczywiste nie jest. Także myślę, że gramatyka jest naprawdę solidnym argumentem za tym, że szwedzki nie jest wcale taki, taki straszny. Sporo tutaj też pomaga podobieństwo choćby do angielskiego czy niemieckiego, także jeśli któryś z tych języków chociaż trochę się zna, to wiele gramatycznych kategorii, zasad od razu będzie brzmiało dla nas całkiem znajomo. I trzecią, ostatnią na dzisiaj kategorią, chociaż jakieś by się jeszcze na pewno znalazło, jest słownictwo. I po pierwsze tutaj można by wspomnieć, że wiele szwedzkich słów jest podobnych do angielskiego, do niemieckiego, że jednak te języki mają swoje wspólne korzenie, są to języki germańskie i wiele po prostu słówek na start brzmi znajomo, ale chciałem bardziej skupić się na słowotwórstwie i tym, jak Szwedzi lubią tworzyć sobie rozmaite dłuższe lub krótsze złożenia. I z jednej strony skutkuje to tym, że całkiem często możemy się natknąć na dosyć strasznie wyglądające, długaśne słowa na pół linijki czy linijkę, ale z drugiej strony, kiedy się tym słowom przyjrzeć i rozłożyć je na czynniki pierwsze, to zwykle są one naprawdę logiczne i tak naprawdę proste w swojej konstrukcji, w tym jak je tworzymy. Często też skutkuje to tym, że nie musimy się de facto uczyć wielu nowych słów, kiedy znamy już trochę tych bardziej podstawowych, tylko często musimy po prostu sobie jedno z drugim słowem połączyć i mamy zupełnie nowe, zupełnie nowe słowo, zupełnie nowe określenie. Jakimś takim prostym przykładem mogłyby być rozmaite określenia lekarzy. Lekarz to po szwedzku läkare, läkare.
I kiedy chcemy na przykład powiedzieć o okuliście, nie musimy właśnie poznawać nowego słowa okulista, jak, jak, jak po polsku, tylko łączymy słówko läkare ze słowem ögon, czyli oczy. Ögonläkare. Lekarz oczu, czyli okulista. Ögonläkare. Zostając przy słówku ögon, możemy na przykład połączyć je sobie z rzeczownikiem glas. Glas, czyli szkło. I wychodzi nam glasögon, czyli szklane oczy, czyli okulary. Glasögon. A kiedy chcemy powiedzieć choćby o okularach przeciwsłonecznych, to dorzucimy sobie jeszcze na początku rzeczownik sol. Sol, czyli słońce. Solglasögon to więc okulary przeciwsłoneczne. No i tak jak wspominałem, to ostatnie słówko robi się całkiem długie, ale jest ono tak naprawdę i tak krótsze od polskiej frazy okulary przeciwsłoneczne i naprawdę, powiedziałbym, logiczne i całkiem proste, jeśli chodzi o jego utworzenie. I to wszystkie moje argumenty na dzisiaj, chociaż pewnie jakieś by się jeszcze dało znaleźć za tym, że ten szwedzki wcale taki zły nie jest. Chętnie też się dowiem, czy wy się ze mną zgadzacie, czy może zupełnie nie. Czy też uważacie, że nauka szwedzkiego to całkiem sprawny proces, jak się trochę w niego wgryźć. Czy może macie zupełnie inne przemyślenia, zupełnie inne, inne doświadczenia. Jeśli macie właśnie jakieś tutaj komentarze, to podzielcie się nimi, chętnie się dowiem. I na koniec na YouTube'a Mestera już zapraszałem, to jeszcze wspomnę o tym, że sporo też dzieje się na Mesterowym Instagramie, TikToku, grupie Nauka Szwedzkiego na Facebooku. Zapraszam też oczywiście na kurs, czy to do siebie, czy do innego lektora, czy lektorki szwedzkiego. Dzięki wielkie za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej do!